Siemanko, witam was serdecznie w grudniowym odliczaniu. Już ósmego grudnia. I co? Dziś otworzymy sobie kalendarz, no i znowu polecimy z tym, co jeszcze mi zostało, czyli matchattax. Muszę się tego pozbyć, a nie chcę też niczego innego dokupywać, bo za bardzo... O, mój fufik przybiegł. Też za bardzo nie mam co dokupywać, no bo tak, Katar cały czas otwieram. Yy, Toppsa na razie nie ma ChampionsLeague, więc no po prostu musimy poczekać i pootwierać to, co mamy. Na szczęście cokolwiek mamy. No i sobie lecimy. Co my tu dzisiaj dostaniemy? Fajnie jakby coś fajnego. W końcu fajnie jakby coś fajnego wpadło, no ale widzę, że tu nic fajnego nie będzie. O Jezu, powiem wam szczerze, ten kalendarz to... O, chociaż Zalewski wpadł. Siłą nie jest, oprócz tych kart specjalnych, to tak to by się nie opłacało w ogóle. No i lecimy pięć saszetek, miejmy nadzieję, że w końcu wpadnie jakiś fajny grajek. Leon Best. Pires. Okej. Wziąłem parę fajnych grajków tu jest, ale... No może z Chelsea ktoś... O, Fernando Torres. Star Signing. To już jest fajny traf. Jonas Spector. Coleman. Yo. Też dobry grajek. I trener. Jo był w jednej Fifie, miał fajną kartę. O, Wigan znowu. O Jezu. Man of the Match. A co ile wpada Man of the Match? Na pięć saszetek, więc całkiem przyjemnie już. Alca Alcaraz. Wilson. Sebastian Siquolacja. Kurczę. Danielson. Sturridge w Boltonie. I Banan. Najciekawszy traf to na razie Fernando Torres. O, Liverpool będzie coś fajnego. Jest, Star Signing Luis Suarez. No i to już są fajne, fajni grajkowie. Muntari, Bradley, Giroud. No i ostatnia saszetka. Jest ktoś z Tottenhamu, a będzie to Lennon.
Softbot. Muntari znowu, Cruz. Bradley, Giroud. Czyli patrzcie, paczka można powiedzieć taka sama. Ty, czy to nie jest nawet ta sama paczka? Muntari, Muntari. San Cruz, San Cruz, Wordsgood. To jest chore, że w ogóle takie same bazówki wpadają. Hit. No ale dobra. No co z tych ciekawszych trafów to na pewno jest Fernando Torres, Luis Suarez, Lennon i ten man of the match, więc całkiem przyjemnie. Zobaczymy, jeszcze trochę saszetek mi zostało, trochę tego porwę. Mam nadzieję, że wpadnie mi ten Hat-trick Hero i coś fajnego, ciekawego, bo no dość stare karty, więc zawsze niech sobie leżą i, i miejmy nadzieję, że rosną w cenie. Ja wam serdecznie dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, do następnego razu, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę oraz komentarzu, no i zapraszam was na grupę na Facebooku. I co? Życzę wam miłego wieczoru, jak to oglądacie jeszcze wieczorem, chociaż jest dość późno, jak to wrzucam, albo miłego dnia, jak oglądacie to sobie rano. I życzę wam wszystkiego dobrego. Siemaneczko, cześć.